Będzie to pierwszy seans od co najmniej 15 lat, kiedy to kowarskie kino zakończyło swoją działalność. Nowa sala znajduje się w Domu Kultury i będzie mogła pomieścić co najmniej 20 osób.
Film można obejrzeć za 5 zł dosłownie, najlepszej jakości. Są to filmy, jeżeli chodzi o nowości, takie nowości po 3, 4 miesiącach, 5, w zależności od tego, jak się sprzedaje film. Natomiast jest ogromna baza filmów, obecnie ponad 300 filmów pofestiwalowych, filmów europejskich, są filmy polskie po rekonstrukcji cyfrowej. Także 28, 12 godzinie otwieramy oficjalnie kino. Seanse będą 3 razy w tygodniu, 2 razy dla dorosłych, raz dla dzieci. Natomiast zawsze, jeżeli znajdzie się 10 osób, które chcą obejrzeć film, wybiorą sobie film, nie ma problemu, puszczamy ten właśnie film.
Kino, choć niewielkie, będzie dysponować dobrej jakości nowoczesnym sprzętem.
Mieliśmy drobne oszczędności. Rada Miejska poprzedniej kadencji też nam dała 20 tysięcy złotych na to. Trochę ludzi dobrej woli pomogło gdzieś tam. No, jeżeli chodzi o sprzęt naprawdę nie powstydzimy się tego kina. Rzutnik mamy profesjonalny, profesjonalny ekran 3,5 metra na 2, fotele kinowe, które pozyskaliśmy od Kapitolu z Wrocławia, pochylnia, wyciemnienie, wygłuszenie, no i jakość cyfrowa po prostu. Także nagłośnienie 7.1.
W sali kinowej trwają ostatnie prace wykończeniowe. System nagłośnieniowy został już zamontowany. W przyszłym tygodniu zainstalowane zostaną fotele dla widzów. Pierwszy seans już 28 listopada o godzinie 12.